Rolnictwo zmienia się z pokolenia na pokolenie, mówi Dariusz Szorc, rolnik z Pławnej koło Lubomierza.
Biorąc mojego dziadka, jak oni kosili snopowiązałką koni, stawiali te snopy, była niesamowicie ciężka praca w upale i nie było maszyn, był jeden taki cybuk, taki słynny polski Ursus T45. Rzadko kto miał. I robili to koń. Później, jak już tam dziadek, wiadomo, doszedł wieku pewnego, przejął to tato, no to też były tam, korzystali z usługów PGR-ów, SKR-ów i to było takie. Kombaj, kładli się pod kombaj, że panie, koście u mnie, koście u mnie, bo nie było tych kombajnów.
Kiedyś były inne czasy. Prosperowały małe gospodarstwa rolne. Dziś ta codzienność odeszła w zapomnienie. Przetrwać mogą wyłącznie duże gospodarstwa.
Kiedyś było co działka, co drugi dom była krowa, była świnka na święta i każdy był rowy wykoszony o 4 rano i tak dalej, i tak dalej, nie? Dzisiaj tego nie ma, bo już jest zmiana pokolenia, inny trend, duże gospodarstwa tylko mają rację bytu.
Mimo że rolnictwo zdominowała mechanizacja i elektronika, jak zaznacza Dariusz Szorc, rolnik wciąż jest przywiązany do ziemi i tradycji.
Elektronika bardzo dużo pomaga, ale też jest, że tak powiem, elektronika potrafi zrobić figla. Przez jakieś tam części przekaźników, różnych rzeczy nie można nic poradzić, bo kiedyś to była prosta sprawa. Młotek, przecinak i dawaj Wania, dobra jest, nie? Tak jak się mówiło, krzywo, prosto, byle ostro, aby jechać. A dzisiaj już tego się nie zrobi. No patrząc tu na dzisiejszy kombajn, no nie wiadomo co jest od czego.
Jedno w rolnictwie pozostaje niezmienne. To ta niepewność pogody, która od zawsze decydowała o losach plonu. Nawet nowoczesne maszyny, precyzyjne opryski i najlepsze nasiona nie są w stanie zagwarantować sukcesu, jeśli natura postanowi pokrzyżować plany. Każdy sezon to gra o wysoką stawkę, w której strefy burz, susze czy przymrozki mogą przekreślić miesiące ciężkiej pracy.
Potężne ryzyko ponosimy kapitału włożonego w pole w postaci środków ochrony roślin, nasion i oprysku, i nawozów mineralnych i sztucznych, ale to wszystko, całe ryzyko ponosi pogoda. Jeszcze są też figle typu z czynnika ludzkiego, jakieś podpalenia, coś takiego, nie? Jest to potężne ryzyko i no liczymy się z tym, no ale jakoś się udaje.
Rolnictwo to nie zawód, to przywiązanie do ziemi, które rodzi się z dzieciństwa spędzonego wśród pól i łąk, z zapachu świeżo skoszonego zboża i widoku wschodów słońca nad gospodarstwem.
Rolnicy, powiem szczerze, zostają miłośnicy, nie? Trzeba się w tym wychować. Też się marudzi, że nie ma pogody, <laughs> że jest za gorąco, że nie ma z kim jechać, nie ma z kim robić, że nie ma ceny. No, rolnictwo to jest ciągle narzekanie, ale z tego wszystkiego na końcu jest najpiękniejsza satysfakcja, jak już wszystko jest zrobione.
Dariusz Szorc nie kryje, iż rolnictwo to jego pasja i sposób na życie, który sam sobie wybrał. Teraz tą miłością do ziemi chce zarazić swoje dzieci, które pod czujnym okiem przyucza do pracy w polu.
No ja chyba, nie wiem, chyba nic nie umiem innego robić, nie?
A tego nie da się robić, nie kochając tego chyba.
Nie da się, nie da się, bo się zmęczysz. Są ludzie, że po prostu zaczynają to robić i po jakimś czasie się męczą, bo to nie są, rolnictwo to nie jest co roku zysk i satysfakcja. Są też porażki. Tak jak to mówią, lata bogate i chude, nie? Także to nie jest tak, że się zarobi i już, nie? To trzeba to wyważyć. Nie zarobimy dzisiaj, ale zarobimy na drugi rok. Gdyby człowiek nie kochał tego rolnictwa, tej ziemi i dzisiaj no, byłaby pełna pula pieniędzy i zaczynaj w rolnictwie, powiem szczerze, nie ma interesu.
Powiem szczerze, idę spać.
To jest po prostu pasja, satysfakcja, pokoleniowe też wychowanie, że tak powiem, nie?
Lwóweckiinfo.